Halo, cześć, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Risena 3. Tam jest nasza łajba, którą pływamy po morzach i oceanach tego świata. No, nie wygląda może jakoś bardzo okazale, ale widać, da się nią pływać. Jednakże tutaj stoi zarąbisty statek, który, wygląda dość złowrogo, ale może to jest jakiś statek łowców demonów. Ciężko jest go zlokalizować na mapie, bo wiadomo, statków nie pokazują, ale jest on gdzieś, kurczę, pewnie w tym miejscu, gdzie jest niedostępne czy coś, bo tam jest jeszcze za nim ta skała, której w sumie nie widać na mapie. Skała z tym ogniem. No nie wiem, ciekawe, czy mogę tam dopłynąć. Nie będę tego teraz oczywiście sprawdzał. Co do soundtracku jeszcze z tych łowców demonów, to no Kai Rosenkranz jednak nie pracował przy Risenie 3. Skończyła się jego współpraca z Piranią przy Risenie 1. Znaczy jeszcze przy Risenie 1 współpracował, a potem już nie. No ale tak czy siak mówię, ten soundtrack jest dość podobny. Może to jest jakiś specjalny motyw łowców demonów, który jest znany w sztuce tak ogólnie, czy coś, nie wiem, może jacyś łowcy demonów kiedyś istnieli, czy coś, to jest podobne, wzorowane na tym, tak czy siak. Porozmawiamy sobie jeszcze z wszystkimi w wiosce.
Well, who do we have here? A new face on our island.
Jakiś Nate.
Welcome to the lowest level of hell. It's the best place to be right now.
Are you serious?
Sorry. Guess I've been here too long. Gallows humor's the only thing that helps with all the shit going on here.
Spoken like a great warrior. Or someone who thinks he's one.
Oh yeah. Well, you look like you've seen better days yourself.
Possibly, but no idea.
Okej, o, może mnie czegoś uczyć, to tak z ciekawości.
Can you teach me something?
Possibly.
Kasiarz. Żaden zamek nie oprze się twoim zręcznym palcom. Otwieranie zamku zwiększa się o 10 punktów na poziom. Oj, to jest dobre. Mistrz złodziei tak samo, jestem w stanie chyba się nauczyć, tylko nie wiem, czy mam pieniądze. Wyrywanie zębów, pozyskiwanie rogów, to są takie rzeczy na kasę teoretycznie, czyli dość dobre. Może mi się to w przyszłości zwróci, te 500 przy wyrwaniu iluś tam zębów. Czy na pewno? Nie wiem, ale może warto też coś zainwestować. Na pewno w to.
Teach me.
The important... But I don't need... So, then...
Dobra, to nie jest ważne tutaj w sumie chyba, co oni mówią, no ale musi coś takiego być. Jest jeszcze kasiarz... O, ten motyw <laughs> muzyczny. Jest jeszcze kasiarz na poziomie kolejnym, ale jest mistrz złodziei. To jest poziom po prostu kradzieży kieszonkowej. To też jest fajne w sumie. Czy ja mogę teraz C wcisnąć? Nie mogę. Muszę coś sprawdzić. Ile mam pieniędzy? 750, także tutaj już nie poszalejemy za bardzo. Jak leci ogólnie?
How's it going?
Disastrous. The shadows are advancing and people are dropping like flies. It's the perfect time to be a gravedigger, I'd say. There's plenty of that kind of work here.
Łupieżcy zwłok pewnie też nie mają tutaj <laughs> najgorzej. Takie kurcze. Dobra, powiedzmy, że...
Sounds like things are looking up.
Welcome to Calador, ruined city for the wretched, where misery lurks around every corner.
What are you doing here with a fisherman?
I'm here to gather fish for us.
Who's us?
Us demon hunters, of course. But these poor fishermen have been hit hard. Their work here is becoming impossible, what with all this shit going on. No wonder they have so little to sell to us.
No ale w sumie, czemu im nie pomożecie?
Why don't you help them?
Demon hunters have battled against the shadows and their evil brood before. We can't be everywhere. Anyway, I'm out on patrol and I've got to get back soon. And we don't have the manpower to help the fishermen. It looks like I'll probably have to return to the Citadel without any fish. Join me if you like.
No.
Jeszcze coś tu muszę zrobić.
Let me know if you change your mind. I'll stay here.
A, okej, zostanie tutaj.
If you can rustle up some fish, then let me know. I'll buy some raw fish from you for a very good price. But only when I'm back at the Citadel. I haven't brought my gold with me.
A, czyli nie chcieliście zapłacić tak czy siak. Dobra, czyli on mnie może prowadzić do tej cytadeli, to jest dość, no, pomocna sprawa tutaj, na pewno skorzystam z jego propozycji. Teraz tak, jeżeli chodzi o rzucanie nożami, to mogę podobno to zrobić, tylko muszę się przespać do wieczora. A te ryby rzeczywiście tutaj mogę znajdywać. Tylko nie wiem, czy on potem je na pewno odkupi, bo tu ich jest, widzę, dużo. Wszędzie gdzieś jakieś surowe ryby leżą. I nawet się nikt nie przyczepia za bardzo do tego, że to kradnę. Oj, znika coś. Także no, może to warto rzeczywiście jakoś poszukać, pozbierać i potem on za to ma jakąś dobrą cenę. Nie wiem, ale dobra, jeszcze pogadamy sobie z resztą tu.
Be careful out there.
Z tobą nic, bo z tobą właśnie wieczorem przy tarczy się spotykamy. Tu był jeszcze jeden kolo. Kilian. Jesteś jakimś posłańcem?
Are you some...
I'm not just some kind of messenger. I am a messenger. Or rather, I was a messenger.
Fajny miecz ma, taki ładnie zdobiony.
What do you mean?
I mean, I don't want to do it anymore. I've traveled enough. It's time to devote myself to drinking.
To bardzo dobrze.
I don't want a message.
All right. In that case, I have a suggestion to make. I've got a letter that wants delivering. Do you feel like doing that for me?
What will I get for delivering the letter?
Normally the recipient pays, so let him pay you.
Aha.
I'll deliver the letter for you.
Ale robię to za ciebie dodatkowo, więc...
All right.
Huh.
Here it is.
Ale dobra, on nie dostanie nagrody, no co?
Remember messenger confidentiality. Don't open it. The letter must be taken to Harry in Keela.
All right.
O Jezu, na kile. Dużo rzeczy na kile teraz musimy zrobić. Pewnie się tam potem przepłynę.
And what are you doing with your free time?
Drinking. If you give me some rum,
Why should I?
I'll make you a deal. You give me some booze to help me aim better, and we can have a little knife-throwing contest.
Ale słodka ta kawa wyszła, wow.
What do you say?
Ej, no to nie, gość tutaj o tym rzucaniu nożami mówi teraz.
All right. I'll fetch you some rum.
<clears throat> A nie, że wieczorem, znaczy, no zobaczymy.
Just let me know when you want to play around. And don't forget the rum.
Okej, zapiszmy i można spróbować.
How about...
Have you got a bottle?
Kup sobie za to rum albo... O, to jest złotousty w sumie.
You don't need any rum.
I don't need any rum. You reckon?
You can also throw knives without rum.
Ej, to strasznie mało trzeba było mieć tego złotoustego.
I can throw knives without rum? Well, maybe you're right.
Jezu, co on mu wjechał na psychikę, że <laughs> powtarza?
Tell me if you'd like to try your hand at... Of course, that's only possible when you... I throw knives every... With a bottle.
Aha, jednak jest codziennie po południu, czyli rzeczywiście gdzieś tam wieczorem najlepiej przyjść i to będzie też popołudnie. Myślałem, że to z tym można rzucać, ale nieważne. To jak tu jest ta tablica do rzucania, to się prześpiew... A, jeszcze jest Glenn w sumie.
Why aren't you out fishing?
Good question. I'd like to, but I can't.
Why not?
Because something always interferes. Either monsters on the beach, or somebody wants something. Well, I'll get it done somehow.
No ale już nie ma nam za bardzo potworów teraz.
It's not like I'm stupid.
Do you need help?
I don't know what you can do. We are unable to fish anymore.
Nie wiem, pozabijam te potwory.
Why don't you get help?
Help from whom? The demon hunters think that it's beneath them to deal with this. Other than that, there's nobody else on the island. But if you're offering your services, you look like you could do it.
Dusza +1, tak po prostu. No dobrze, no to pozabijam wasze potwory.
Okay.
Thank you.
A gdzie one są dokładnie?
Well, directly below the village. Just go back along the same route you used to come here and go along the beach.
Tam nic nie było, cholera.
You should come across them sooner or later.
Podziwialiśmy statek, to nie było za bardzo żadnych potworów, chyba że gdzieś tam dalej.
I see.
Co dostanę w zamian, to warto wiedzieć.
Well, I don't suppose you... You can also have... You can...
Złoto albo ryby, dobra. Ryby potem mogę wymienić u tamtego, może to nawet będzie spoko opcja. Tak czy siak, ty sobie tam no, oglądaj sobie tam, co oglądasz.
Damn, what the hell are you doing?
Do wieczora lecimy. Czy śpimy? <laughs> Lecimy. Dobra, i teraz spróbujemy porzucać. Tak mnie ciekawi po prostu ta konkurencja, czy to...
Think you could play in it?
Tylko tutaj cię nie ma. Aha, ale idziesz.
Be careful out.
Ale to nie ty. To dobra, ty sobie tam dojdź, może będę mógł z tobą też porzucać, a pogadam z tym. On też widać wstaje.
With a bottle.
Tak, muszą po prostu wszyscy przyjść do swojej odpowiedniej miejscówki. I dopiero... Dobra, to wy się tam ustawcie. Chociaż nie wiem, ile mi zejdzie z tym zabijaniem potworów. No tu wzdłuż plaży idź, może tam trzeba bardziej po prostu. A, rozumiem, pewnie tutaj. Bo tu już nic nie ma rzeczywiście, dobra. No ale chcę porzucać, no chcę porzucać, także proszę mi tutaj dać to zrobić. On już rzuca nawet. No ale to jest ten Angus jednak. O, i mogę z tobą porzucać też.
Let's throw knives.
Great. Usually I only play for a few... But if you manage to beat me... Let's go!
Ja nie wiem, jak się to robi. Dobra, on rzuca pierwszy chyba, rozumiem. Ale jak ja mam to rzucać? Dobra, tero ja. Zdobądź więcej punktów niż twój przeciwnik. Kontynuuj, dobra. Przytrzymaj, aby rozpocząć celowanie.
Ale góra, dół nie mogę. Lewo, prawo by wycelować. No to nie wiem, tu bym celował, bo góra, dół nie mogę, no to puszczam. Myk!
Oh, shit.
Co? Ale to tak wygląda, jakbym zdobył dużo punktów. O mój Boże, w ogóle nie trafił. Powinienem w którym momencie rzucić? Bo on robi jeszcze raz zamach. Także to w ogóle jakaś głupota. Jest tu jakiś wiatr pokazany? Dobra, rzućmy w to. Bo chyba mi lepiej poszło od niego w sumie. I teraz... I powiem kliknąć, nie? A nie, że... A to jest moc, czyli... Panie. <laughs> Bardziej się skupiałem na wyglądzie, tu na pasek trzeba bardziej patrzeć, ale... Jezus. Dobra, i tak mam więcej. On chyba ma za dwójkę. Nie wiem, czy to tak ma działać. Strasznie długo to trwa. No bo ja jestem z prawej, tak? 4. Bo trafiłem po prostu czwórkę, tak? I tyle. Dobra, lecimy jeszcze raz. W czwórkę próbuję. I teraz, no mocnie taka duża, powiedzmy tyle. Myk.
Crap!
Jak to dziwnie lata. Ale szybciej byście to mogli, bo to, kurczę, strasznie schodzi. Znaczy dobra, w sumie mi dłużej schodzi niż jemu, ale tak czy siak. Dobra, tutaj damy dość mało. Myk. A, perfekto.
Oh, shit.
To było dobre. Dobra, jeszcze jeden rzut zostaje. Fajne nawet to rzucanie, tylko... <laughs> Brawo. Czekajcie, w lampę może jak ustrzelę, to będą dodatkowe punkty. Da się w ogóle? Dałoby się chyba. <laughs> Okej, dajmy na to tu jeszcze raz spróbujemy. Silniej trochę, ale bez przesady. Kurde, blisko. Tak na... Musnęło, bym powiedział.
Well thrown. Really. Here's the prize. And don't forget to prepare the fish. Otherwise you'll be...
Dobra, dostałem po prostu ryby. No za to też jest doświadczenie. Nie rozumiem, czemu z tobą mogę grać, panie Kilian.
With a bottle of good booze.
Może nie mogę, może on tylko dałem jemu, żeby móc grać z tym. Nie wiem, kurczę, dziwnie to jakoś poszło. Chyba że muszę mieć butelkę rumu, a ja mam jakiś grog tylko pewnie. Nie, rum też mam, 9 grog. No to nie wiem, dobra, nieważne. Idę pozabijać te potwory. Wiem, że jest troszeczkę ciemniej, ale niech się coś dzieje. Będzie może bardziej klimatycznie po prostu. Trochę walki też potrzeba na odcinek, żeby go dobrze tak skondensować. Ale tu za bardzo... No dobra, jest niby plaża i są jakieś warany. To dawaj, come on. Idziesz, Kostuch, idziesz. Chodźcie tu, kurde, zaraz tam taki wpierdziel spuszczę, że... Ciekawski w ogóle on jest. Ciekawski. <laughs> Czemu? Curious? W sumie chyba tak było napisane, skoro tak przetłumaczyli, ale czemu tak chcieli go nazwać w ogóle? To jest dziwne. Ale się rozpędzał fajnie. Dobra, chodź Kostuch, muszę ci pomóc.
Ci nie idzie kompletnie ta walka. O, tu bym mógł stać chyba. Nie, jednak nie. Nie walczyłem od piątku, także wybaczcie. O, ale się rzucił z daleka. Myk. A kurde, mogłem go już zabić. Dobra, czyli dwóch waranów i dwóch jaszczurów. Okej. Ach, te podpowiedzi takie, nie? Ile czego jeszcze mamy zrobić ogólnie. Czy ja wiem, czy to takie dobre? No ale skoro tak tutaj gry wyewoluowały, że muszą wszystko pokazywać dokładnie, no to trudno, no. Co mogę powiedzieć? No to jest taki klasyczny przykład, nie wiem, znaczy pewnie jest ich więcej ogólnie, ale tak jak się porównuje, to są twórcy Gothica dalej, więc tak jak się ich porówna sprzed lat, a teraz, to widać, że no musieli się chłopacy ładnie tutaj dostosować do graczy. I teraz też mają problem. W sumie nie, no nie wiem, nie chcę za bardzo może gadać o Gothicu przy Risenie, ale jeżeli chcieliby zrobić nowego Gothica, to mówili, że tam muszą się bardzo dostosować pod... O kurczę, co? Pijany jakiś. Pod graczy teraz, pod czasy tutejsze, nie tak, że nie zrobią minimapy czy coś, bo tak by było fajniej, tylko że no, ktoś powie, że ciulowa gra, nie umiem w to grać i słabe oceny będą i sprzedaż spada, nie? I kurde, to jest tutaj problem teraz XXI wieku chyba. Nie no, nie wiem. Po prostu czasem to słabo wychodzi przez ludzi. Nawet twórcy by chcieli inaczej, bo wiedzą, że tak by było lepiej, ale muszą to zmienić, żeby więcej osób kupiła, jeżeli chcą zarobić pieniądze, nie? Z kim ja to? Z Glenem chyba, tak? Glenn jest tutaj.
Really?
Yeah.
That's great. Thanks.
Nie chcę żadnej nagrody. Tu mi dusza skoczy, a pewnie nie chcę tego. No, dawaj ryby.
Do you have a...
That's really all you... Well, that's fine. Thanks again.
Aż 10. No to tych ryb surowych mam sporo. Kiedyś to zbierałem, ale smażyłem, a teraz w sumie jeszcze mógłbym tutaj trochę poszukać. Nie wiem, wydaje mi się, jakby to miało rzeczywiście jakieś mieć znaczenie, że ja przyjdę z tymi rybami do łowców demonów i on ode mnie je odkupi, dzięki temu tam zrobię jakby zadanie, że potrzebują ryb czy coś, nie wiem. No takie mam skojarzenia tutaj. Prześpię się do ranka, żeby było troszeczkę... Jest zapisane jakby co, bo nie wiem, czy ten gość nie zniknie po prostu.
Damn, what the hell are you doing?
Okej, nie miałem koszmarów na szczęście tym razem. Chociaż ten pył można zbierać zawsze. Podobno w przyszłości za pył będzie gościu, który będzie te dusze mi na minus dawał. Okej, ten jeszcze tutaj czeka. Ciekawe, gdzie spałeś. Czy oni mają dziwne oczy, ci łowcy demonów. Takie jaśniejsze jakby. Chodźmy do tej cytadeli.
All right then.
Idź nie dając ryb. Proszę, mam tu trochę świeżych ryb. O mój Boże, no aż 10? No dobra, masz.
Here. Great. Doesn't Matter. Follow me. We have a long way to go.
A, dusza +1 za to było. No nie wiem, czy chciałem tak zrobić.
I hope you know how to use your weapon.
Lepiej by było chyba... Dobra, trudno. Tak wybrałem. Ale nie wydawało mi się, że będzie jakaś bardziej chwała niż... Co? Tak szybko? On go strzelił chyba z czymś. Pierdzielnąłem i... Jakiś krytyk? Nie no, krytyk to chyba nie. Dobra, nieważne. A kończąc tamtą, po prostu myślałem, że będzie chwała. Albo jakaś kasa. Może będzie kasa w przyszłości, że już mu dałem.
Are you going to be all...
I'll manage.
That's all right.
Jezu, co to jest? Zadanie wykonane, podążaj z Knightem na pół. I co, przeszliśmy kawałek? Idźmy dalej.
Okay.
Walić was. Znaczy, chcę do nich dołączyć ogólnie, ale...
Let's press on.
<laughs> Ryby. Super. Super wątek łowcy demonów i ryby. Brakujące ryby. Macie ścierwojady, zabij, to weź mięso i usmaż. W Gothicu ścierwojady to narożnie wisiały. Znaczy, były nabite na patyk. Ścierwojady na patyku, to było coś. Skoro mogę z nich drób wyciągnąć, to powinno być dobre do jedzenia. Wystarczy tylko smażyć. Okej. Gdzie ja w ogóle idę mniej więcej? Aha, już jestem tak... Tu jest coś. W ogóle to dziwnie wygląda. Jakby budynek w większym budynku. Ciekawe. Okej, no dobra, idziemy dalej.
Go up the mountain here to the northwest. You should pay a visit if you get the chance. Since the green fires have been lit, there are more reasons than ever to drown our sorrows. But first, let's get to the Citadel.
What do you know about the Green Fires?
The green fires are a call. A call for all demon hunters in the world to gather here, to train each other and rise up against the shadows.
Who built it?
I don't know, but if you want to know more about it, you should talk to Eldrick.
Stary pryk Eldrick.
Tell me more about this Eldrick.
Eldrick is our druid. He lives in the Citadel.
A, tylko my go nie znamy jako bohater. No trochę głupio.
He's your man if you want to know more about such things.
Let's press on.
Okay, the tavern's a good place for picking up rumors.
Tak, czyli on nam pokazał, że tu jest jak coś tawerna.
There hasn't been much in the way of entertainment since the fires have been burning, unless you like handling corpses.
To tam było parę ścierwojadów, on mnie musi niby tak prowadzić. Jeszcze jak mam mapę. Od początku nie muszę nawet mapy zbierać, żeby mieć mapę okolicy. Ciekawe to jest.
Right, we're the last remaining bastion against the shadows.
What can you tell me about the shadows?
I don't know that much about them. I only know that they've brought misery and chaos. Maybe it's an omen that everything here will soon turn to shit. All I know is that I must kill them. That's all I need to do.
All right.
We're almost there. Soon the Citadel will be back to its former glory. If there's a place to be when everything goes to hell, then it's our Citadel.
Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się to Z Kaer Morhen troszeczkę z Wiedźmina, <laughs> jakoś tak. Wiecie, Wiedźmini się zbierają w jednym miejscu i tam ogarniają sobie różne treningi. I tutaj tak samo. Dobra, mamy kamień.
Sir,
Who built...
our ancestors, demon hunters of the past, dark warriors from the old times. But that was long ago. The place was abandoned, and the buildings turned to ruins.
I to by było dobre, kurde, ale teraz są takie niestety rzeczy związane z Gotikiem, ale
Now that the darkness is looming over the land, we are needed again. So we're here to rebuild everything. Do you have any more questions?
I've got no more questions.
Okay, then I'll return to the Citadel and tell them about the fish.
gdyby piranie nie uległy naciskowi i nie zrobili w Gothicu 2 smoków, tak jak po prostu było, smoki były popularne bardzo i wszędzie trzeba było je wpychać, to by zrobili, że nie przychodzą łowcy smoków gdzieś tam z krain, tylko legendarni właśnie łowcy demonów i to by było jakieś demony większe czy coś, a nie smoki. I to by miało taką fajną otoczkę całą fabularną, a nie tam, że przyszli z gór łowcy smoków i niektórzy się nimi stali, tylko łowcy demonów, to jest coś, mają gdzieś tam swoją cytadelę na innej wyspie. Nieważne. Okej, no jesteśmy w cytadeli, to tutaj będzie, kurde, w ciul rozmowy, a ja nie chciałbym, żeby ten odcinek na tym cały czas polegał, więc pójdźmy do tawerny się po prostu napierdzielić. I tyle, proste. Rum. Podwójna woda, 4 razy. I już. Chodź, Kostuch, ty też na pewno chcesz się napić. Chociaż no, <laughs> cały czas w sumie piję rum, żeby się leczyć, ale... Ej, tu jest jeszcze jakaś farma? Aha, tu jest jeszcze ogólnie farma i cmentarz. Tak fajnie, tutaj tak główne miasto, tawerna, wszystko elegancko. Co tutaj złego? Parę ścierwojadów, nawet nie ma żadnych cieni. I po co te ognie płoną? Przecież tu nie ma żadnych demonów. W ogóle jest miejsce w tego? A tu się coś niby stało. No ale to nawet nie ma czaszki. To nic się... To w ogóle jest jakaś paranoja. Okej.
Sheathe your weapon!
Kaczka. Kaczkę trzeba było zabić, bo to są przebrane szczury, pamiętajcie.
Listen, I don't have time right now. I've got to think.
Problems?
You've got no idea.
So what exactly is your problem?
Okay, listen. Yvette got an amulet from me that wasn't mine.
You gave Yvette a stolen amulet.
I took it from the graveyard. I thought the dead wouldn't care. I was wrong.
A jednak wstali i się zdziwiłeś.
But I'd rather not share my nightmares with you.
Ciekawe.
Can't you get the amulet off Yvette and take it back to the graveyard? I can't do it. I can hardly give her something and then ask her to give it back, can I?
No dobra.
I'll return.
Good. And if you want to near the windmill at Ernesto's farm.
No wiem, widzę na mapie.
Right.
Masz jakiś pomysł? Dobra, nie chcę mi się z nim gadać na razie, bo mówię, muszę się napić w tej tawernie. Rzeczywiście, to jest jak ruiny budynku i wybudowali w środku budynek.
A tavern with a fountain in the middle? Take my advice and don't drink from it.
Z fontanną, faktycznie.
<laughs> Nie pij z niej, no raczej też tak <laughs> myślę, że to nie było. O! Klucz do kufra Garcii w ogóle? Nie wiedziałem, że tu coś takiego może być. Po prostu sobie wszedłem. Garcia, no to brzmi jak ten pirat. Ej, Osorio! Nie, nie Osorio. Boże. Z daleka myślałem, że to gościu i że to ten kowal z Antigui chyba? To jest Yvette.
I've never seen such strong arms.
Ładna jak wszystkie.
Spend some time with me and buy me a drink.
No nie, kolejna jakaś... Sama sobie kupuj rzeczy. Jasne, kupię ci rum.
Sure.
<laughs> Ladies don't drink rum. Why don't you give me 30 gold and I'll buy myself something suitable later?
A spieprzaj.
My pockets are empty. Sorry.
Men, we make eyes at you and you've got no manners. Most of the guys here don't know how to treat a lady.
Fajnie, wy musicie tylko się uśmiechnąć, a musimy wyłożyć pieniądze.
I'm lucky. My porter isn't like them.
Świetnie.
So, Porter's the one who's feeling generous.
Yes, he always gives me nice things. New boots, a pretty dress, flowers.
Nie widzę, żeby nosiła jakiś naszyjnik.
Oh, I just love him.
No ale to tylko taki model pewnie i tyle.
He even gave me a precious amulet recently.
About the amulet.
<clears throat> Mam złotousty na 50?
An amulet?
O.
That's not the kind of thing you give to a woman.
<laughs>
It's just heavy around the neck. He should have given you a ring of pure gold.
You're right. Here, take the trinket. I'm going to see him. I want my ring.
Jezu, to jest <laughs> tak jakby dziecku to mówić. To jest jakaś tępa laska, która w ogóle... O, teleport do tawerny. Dzięki.
Or
W ogóle teleporty co rusz są teraz. No ale dobra, chwała 22. Nie wiem, czy aż chcę na to kamienie tracić, bo przejść stąd tutaj, no to chyba bez przesady już. Naprawdę. Ej, a tutaj nie było w końcu teleportu? Okej. Faktycznie chyba nie było, albo jest gdzieś ukryty. Tak czy siak.
Porter, you love me, don't you?
Mam to zwrócić na...
Yes, of course.
Do you know what I'm lacking?
No.
A ring. I want a ring, and I don't want just some bauble. It has to be gold. You should hurry. Never leave a lady waiting.
Super.
I've got the amulet.
And you still haven't Don't think.
Well,
Dobra, na cmentarz mam iść. Okej, to jeszcze pójdziemy na ten cmentarz i to by było na tyle dzisiaj. Dobra, naprawdę. Nie no, ale te teksty są dziwne, no. Jakoś ten Risen tak rzeczywiście, w tym momencie przynajmniej, zrobił się taki trochę dziecinny.
I ta laska tempa, nie? Mogłem za nią, mam trzy opcje. Jak mam złotoustego na jakimś tam poziomie, to mogę na przykład zrobić to zadanie nie tracąc pieniędzy, czy coś i tyle. O, indyki. Też to mogą być przebrane kaczki przebrane za szczury, także też lepiej. Tu widzicie, tego kostiumu jest dość dużo, dlatego one są takie wielkie. To jest cmentarz? Nie, jeszcze nie. Także też warto zawsze zabić. Akurat... O, złoto. Co to niby, jakaś ścieżka ze złota gdzieś tutaj jest może? O, halo, jakaś laska. Ścieżka ze złota. Rzeczywiście. Tak, żebym mógł trafić na cmentarz na spokojnie, nie? Szczury! Widzicie? Cmentarz, zombie, szczury, one zawsze się...
Where are you? Come back to us.
Ty jesteś duchem.
It is gone. Away it flew, stolen by the likes of you. Our one and only, our salvation, we yearn that through some charm it may return without harm.
Trochę ona rymuje.
Fuck me, I don't understand a thing. What in all the hells are you talking about?
Our amulet, from us he took it. The rise of the dead is but nigh. His merry laughter soon will die. Sway him you must, our treasure to return to us.
Right.
Nie no, dobra. Ale mogę też złotoustym rozwiązać tę sytuację. Mam zamiar go zatrzymać.
Where
A może? Może mam zamiar go zatrzymać w sumie. Amulet. No okej, jednak nie. <laughs> Masz.
Here's your amulet.
you have a good heart.
No i dusza +2, nawet jak nie chcę, no.
You have made our pain depart. One last counsel for you to cherish. Fear death. Revere life.
That hurt.
Okej. Nie wiem za bardzo, co oznaczają do końca te muszki. Jak jestem w tym świecie duchów czy coś, tam w zaświatach. O kurde, kaczki. To niestety, ale widzicie, szczury i kaczki. Ten się przebrał, ale jeszcze nie wyszedł z tego swojego miejsca. O, halo. Co? Kamerton? Co to w ogóle jest, panie? Duch plus... <laughs> Czekaj, jak tego wyrzucić? Dezaktywuj to. Nie, ale szczerze to tak, nie do końca wiem, po jakich decyzjach będę miał, znaczy wiadomo, raczej po tych takich dobrych będę miał duszę na plus, a po złych na minus, ale z drugiej strony, no jak te wybory mają być takie moje, powiedzmy, a nie, że tam specjalnie klikane, no to wychodzi mi na to, że ta dusza cały czas na plus, na plus i w pewnym momencie może to, ale dobra, niech będzie tak, mogę mieć jej nawet 100, powinny być za to jakieś bonusy. Dobra, tak czy siak, żeby tutaj za bardzo nie przedobrzyć, załóżmy, że w następnym odcinku postaram się tutaj dokończyć tawernę i tę farmę na przykład sobie zwiedzić.
Bo tutaj jest strasznie dużo rzeczy. Tutaj będzie taki gadany odcinek, który... O, jest ten Nate, jest myśliwym i złodziejem, który pewnie no będzie trzeba gdzieś tam też odbębnić, wiadomo, więc jakoś to będę musiał rozdzielić, a tymczasem porobię sobie zadania tu. A teraz, no to cóż, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie jakiś komentarz, jakieś rady zawsze mile widziane. Coś po sobie jeszcze oprócz komentarza. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć.